Ten materiał jest częścią jak gdyby mojej recenzji wstępnej Insta360 GO 3S, tak więc w opisie filmu macie link do tego materiału oraz będziecie mieli linki do vlogów, które kręciłem Insta360 GO 3S. Tutaj jest materiał, który będzie porównywał obydwa urządzenia, jeśli chodzi o rejestrację obrazu. Zrobiłem go specjalnie w 4K. Będziecie mieli dwa obrazy Full HD nagrane jedną i drugą kamerą dokładnie w taki sam sposób. Tutaj jest sposób ustawienia do pierwszego ujęcia, które za chwilę zobaczycie. I w tym pierwszym ujęciu będziemy sobie zwracać uwagę na szerokość kąta widzenia zarówno jednej, jak i drugiej kamery, tak więc no zobaczcie sami. Generalnie, jak widzicie, Insta360 GO 3, czyli starsza wersja, miała dużo szerszy kąt widzenia. Widzicie laptop na stoliku, widzicie drzwi. Kiedy kamery mniej więcej ustawiłem tak, żeby widziały róg monitora, to na GO 3 widzicie jeszcze drzwi, widzicie laptopa, a na 3S nie ma. Z tego nie jestem za bardzo zadowolony, bo wolałbym, żeby ten kąt był tak samo szeroki jak na GO 3. Niemniej jednak GO 3S nie wprowadza zniekształceń, nie ma tego wyoblenia związanego z rybim okiem, tak więc to może być plus, chociaż ja akurat to zniekształcenie lubię. Tutaj widzicie, jak pracuje stabilizacja, również widzicie kąt pracy tych kamer. One były już zamocowane obok siebie, tak więc może być delikatne przesunięcie. Jest pierwsze przejście dookoła domu, tak żeby ona w różnych warunkach, ale przy dobrej, słonecznej, fajnej pogodzie. Przypominam, że takie kamery sportowe są przystosowane do tego, żeby jednak działać przy dobrych warunkach oświetleniowych i mają dość niewielką matrycę, bo sama kamera wyjęta z obudowy jest mniejsza niż matryca, która jest w pełnoklatkowym aparacie, który będzie mógł rejestrować również obraz wideo. Tak więc w nocy, zresztą sami zobaczycie, wolałbym używać innej kamery. Tutaj było powolne przejście, zwróćcie uwagę na stabilizację, a teraz będzie taki delikatny bieg. Też możecie zobaczyć, jak ta stabilizacja wygląda. Na moje oko Insta360 GO 3S wygląda lepiej, ale oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was. Możecie się zawsze podzielić swoimi tutaj spostrzeżeniami co do jednej i do drugiej. Widać również różnicę, jeśli chodzi o kolorystykę. Tak jak powiedziałem, wszystko jest ustawione w ten sam sposób. Jest schemat kolorów Vivid, jest 1080p 50 fps i dostaniecie to w 4K w 50 fps. No oczywiście YouTube tam swoje zrobi, jeśli chodzi o kompresję, no ale chciałem, żeby to było najbardziej widoczne i możliwe do weryfikacji porównaniu. Tutaj taki test trzęsienia, tutaj też zaczniemy od takiego testu trzęsącej się ręki i widzicie, jak reaguje zarówno jedna, jak i druga kamera umiejscowiona na tym samym uchwycie. Tutaj już widzicie, jak sobie radzą te kamery w takim scenariuszu, nazwijmy to domowym, gdzie to światło już jest takie zastane, bez żadnego dodatkowego oświetlenia. Dwa, trzy tak naprawdę okna i widzicie, w jaki sposób rejestruje jedna i druga kamera ten obraz.
Widać tutaj dokładnie zniekształcenie na Go 3, czyli lodówka jest nam wyoblona, nie jest w formie takiej prostokątnej, tylko jest wyoblona. I przechodzimy do trudnych warunków oświetleniowych. Go 3S, widzicie jeszcze tam biały karton, na Go 3 tego nie widzicie, tak więc Go 3S spisuje się lepiej w trudnych warunkach oświetleniowych. Dokładnie to samo ujęcie, to samo światło na Go 3S. Niewiele, bo niewiele, ale widać więcej przy takim no, trudnych warunkach oświetleniowych. Tutaj wspomagam się trochę latarką. Specjalnie poszedłem na strych, żeby tutaj Wam pokazać, jak jedna i druga kamera pracuje. Jest niewielkie źródło światła. Rzadko nam się to tak zdarza, żebyśmy gdzieś, nie wiem, w knajpie, w restauracji, w oświetlonym dużym mieście mieli takie trudne warunki oświetleniowe, ale widzicie, jak te obydwie kamery rejestrują. Ważna informacja, te nagrania były robione w trybie wideo, nie były przepuszczane przez aplikację do obrabiania wideo Insta360 i nie była odszumiana, czyli jest tak, jak nagrała kamera i ten czysty plik wideo z kamery zgrany jest wrzucony do Final Cut'a, połączony razem z drugim plikiem, oznaczony i wrzucony na YouTube. Tutaj też widzicie moje potrząsanie ręką, jak to wygląda ta stabilizacja przy trudnych warunkach oświetleniowych. I tutaj przejdziemy sobie jeszcze dalej. Też widać, że zdecydowanie widać, że Go 3S widzi nieco, nieco więcej, jeśli chodzi o czułość urządzenia, czułość tej kamery.
Tutaj dużo przewodów.
No i też tutaj takie potrząsanie. Też wydaje mi się, że Go 3S stabilizacja działa nieco lepiej.
Test audio Insta360 GO 3 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I test audio Insta360 GO 3S raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wydaje mi się, że Go 3S nagrywa nieco lepiej audio, ale Go 3 naprawdę też robiła dobrą robotę. Tutaj widzicie już taki mój przejazd nocny. Też specjalnie chciałem zobaczyć, jak to będzie wszystko rejestrowane w nocy. Widzicie, że też inaczej kolorystyka jest przetwarzana przez jedno i drugie urządzenie. I tutaj też widać, że Go 3S zdecydowanie lepiej sobie daje radę przy takich trudnych warunkach oświetleniowych. Jeśli chodzi o stabilizację, no tutaj nie widzę jakichś dużych różnic. Widzę natomiast, a tak naprawdę nie widzę rowerzystę, który jedzie w nocy nieoświetlonym rowerem czarnym, w czarnym ubraniu.
Bez świateł, bez niczego. Jasne, w nocy najlepiej.
Tak więc dużo fantazji w ludziach jest i dużo wiary w to, że ktoś inny ma sokole oko i widzi w noktowizji.
W czarnym stroju na czarnym rowerze. Dobrze, te paski odblaskowe to ratuje to życie.
Teraz kolejny przejazd samochodem, a za chwilę będzie takie przejście już w warunkach takiej nocy na zewnątrz. Ta noc, którą tu widzicie, nie jest taka jakaś super duża moc, no, super dużą nocą. Żałuję, że nie wziąłem pełnej klatki, żebyście zobaczyli, jak to wygląda w pełnej klatce. Ale uwierzcie mi, że ja tutaj doskonale wszystko widziałem. Były lampy uliczne i no, zresztą widać też flary, jak wyglądają na jednym i na drugim urządzeniu. Były lampy uliczne i ja oczami tutaj bez najmniejszego problemu wszystko doskonale widziałem, a kamera, no już nazwijmy to, bardzo niewiele rejestruje. Tak więc zdecydowanie wielkość tej matrycy nie predysponuje tej kamery do tego, żeby z nią pracować w trudnych warunkach oświetleniowych. Tutaj niestety potrzebujemy nieco większej matrycy, żeby trochę więcej światła padało na nią i żeby można było w takich warunkach coś filmować. Widzicie również, jak są odwzorowywane kolory. Insta360 GO 3S, czyli ta nowa wersja, wydaje mi się, że pracuje lepiej. Ona oczywiście też ma większą rozdzielczość. Jeżeli byśmy chcieli pracować w najwyższej rozdzielczości, Go 3S to już jest 4K, Go 3 to jest rozdzielczość 2,7K. Tak więc jeżeli komuś zależy na 4K, to jak najbardziej Go 3S wygląda naprawdę, naprawdę interesująco. Również widzicie, jak teraz zbliżam się do samochodu, jak to wszystko wygląda, która kamera jak realizuje nagranie i jak wyglądają na niej kolory. I tutaj już takie ostatnie moje przejście wokół domu, też noc i też tutaj widzicie, jak Go 3S sobie radzi, że widać jeszcze mniej więcej trochę nieba, inaczej wyglądają te lampki, które oświetlają jakąś część. Tutaj jeszcze było widać dom sąsiada na 3S, a na Go 3 niestety nie. I jeszcze takie przejście ostatnie dookoła domu, gdzie możecie sobie porównać, jak one sobie pracują przy takich naprawdę już trudnych warunkach oświetleniowych. One oczywiście dla ludzkiego oka nie są trudne, bo jest dużo tych lampek i poruszacie się bez najmniejszego problemu. Tutaj wygląda, jakby było to trudne do wykonania, ale zdecydowanie było to prostym zadaniem.
Jak Wam przypadnie do gustu, to tradycyjnie liczę na łapkę w górę i subskrypcję kanału, ale zachęcam Was do komentowania, jeżeli jesteście użytkownikiem jednej albo drugiej kamery. Podzielcie się swoimi doznaniami, jak Wy widzicie to, jak poszczególne urządzenia pracują.